Miarą człowieka jest bycie stworzeniem, ale Bóg jeszcze więcej daje. Ludzkie stworzenie chce mieć za dzieci, aby były z nim blisko. I kto nie wykracza poza miarę swej tożsamości, a słucha głosu Bożego, ten będzie mieć owoc bycia zaadoptowanym dzieckiem Bożym. Ale ludziom nie pasuje słowo Boga. Chcą innym imponować, sobie wystarczać. Dlatego życie ich jest bałwochwalcze i zamieniają się w osobowości typu narcyz, czyli człowiek zapatrzony w siebie, podziwiający siebie i wystawiający siebie do podziwu. Taki chciałby zbierać adorację innych ludzi skierowaną ku niemu. Gdy się patrzy na reklamy medialne, inne, gdzie są pokazywane niemoralne, bezwstydne istoty, porozbierane, niedoubrane, głupiutkie w wypowiedziach i celach, to jest to rodzaj trucizny dawanej do tego, żeby ludzie zapatrzywszy się albo się zatruli duchowością grzechu, albo zaczęli zazdrościć, albo naśladować. Są to czynniki zgorszenia. Te wszystkie podstarzałe panienki, artystki, śpiewaczki, te głupiątka od rana do wieczora, które się reklamują w mediach w milionach egzemplarzy, kupują sobie straszny los. Jako fałszywy wzorzec są zgorszeniem i upodleniem ludzi. Człowiek musi być z Bogiem i u Boga, aby mieć w sobie wewnętrzną barierę dla tego samozatrucia.
Bo gdy się to widzi, trzeba na to zobojętnieć lub tym wzgardzić i nie dać się rozproszyć wrzaskiem niemoralnym świata. Po to jest Ci potrzebna modlitwa, byś był człowiekiem zdatnym do ocalenia przed zgubnymi wpływami światowymi. Gdy się umodlisz, czyli w Bogu zanurzysz, to i w Bogu pozostaniesz i wtedy świat będzie dla ciebie odrazą. Odbudujesz sobie poczucie wstydu, wrażliwość, która cię będzie odpychać od grzechu. Wtedy stracisz zainteresowanie przynależności do świata, bo jeden Bóg i Jego miłość, te dopiero ci wystarczą. A to, że Bóg uczyni człowieka niewiele mniejszym od aniołów, czcią i chwałą go uwieńczył, to jest hojność Boga. Ale przyjęcie tego wszystkiego bez wdzięczności niesprawiedliwe jest nikczemnością. Człowiek bez wdzięczności zdatny jest do każdego grzechu. Niewdzięczność jest skrajną niesprawiedliwością. Jeśli człowiek jest niewdzięczny wobec Boga, kto go uratuje? Dlatego modlić się trzeba o całkowitą przynależność do Boga, o pełnię przynależności do Niego, o to, by nie doprowadzić siebie do kolejnej warstwy zagubienia. Gdy bowiem u grzesznika dzień do dnia podobny, to jest wrażenie, że on się nie nawraca, a nawet z grzechem się oswoi, grzech nie boli, grzech nie wstydzi i nie ma wtedy długo opamiętania, zastanowienia się, wystarczy sytość i błogość dnia bieżącego. Taki model życia jest najbardziej zgubny. Módl się o to, by nie poniewierały Tobą Twoje słabości i słabości cudze, tylko bycie w nurcie woli Boga i Jego mocy, trwanie uparte, wytrwałe trwanie w Bożym posłannictwie, Człowieka uszlachetnia, wyzwala i ocala. A jako człowiek Boży będziesz użytecznym dla innych, bo tylko ludzie Boży są prawdziwie użyteczni dla innych. Ludzie tego świata są osłabieniem i zgorszeniem. Nie bierz więc na siebie wyroku sprawiedliwości karnej. Zwróć się ku Bogu, abyś zyskał sprawiedliwość nagrody. Gdy Bóg cię weźmie blisko siebie, abyś miał udział w Jego boskiej radości. Grzech jako rezygnacja z łaski, prawdy, obowiązku i tego, co od Boga, taki grzech czyni niewolnikami. A niewolnik to nie ten, który jest obezwładniony, tylko ten, który zaakceptował stan swojego upodlenia. I tak było z mieszkańcami, pośród których Pan Jezus uwolnił opętanego, a w wyniku tego oni utracili świnie, a zyskali człowieka uwolnionego i to było dla nich za dużo. Dlatego prosili Jezusa, by odszedł od nich, by już więcej ich czymś nie zaskoczył. Woleli swoją niewolę i upodlenie. Przyzwyczaili się do opętanego i do swojej codzienności. I tu nagle nieproszony przyszedł Bóg, zrobił swoje i już nie było jak do tej pory. Tak, wielu ludzi narzeka na swój los, ale nawrócić się nie chce. Codzienna marność im smakuje i wystarcza. Zważ, czy ciebie nie dotyka ta choroba małoduszności, poprzestawania na tym, co marne i doczesne. Bóg nie stworzył cię, abyś był dotychczasowy i dzisiejszy. Bóg cię stworzył, aby był święty, czyli jako w wieczności. I o tym trzeba ci marzyć teraz. W przeciwnym razie wystarczy ci przeciętność codzienna i któż cię uchroni od zła.
Dlatego módl się o to, aby łaska Boża była Twoim udziałem upragnionym, byś ciągle był codziennie w jakiejś walce duchowej, bo przecież w tej duchowej walce nie jesteś ani pierwszy i pewnie nie ostatni. Mogą cię zawstydzić ludzie choćby Starego Testamentu, którzy otrzymali wielkie dzieła od Boga, ale też podjęli się ich. To ci, którzy dla Boga i ze względu na Niego przez wiarę pokonali królestwa, dokonali czynów sprawiedliwych, otrzymali obietnice, zamknęli paszczę lwom, przygasili żar ognia, uniknęli ostrza miecza, wyleczyli się z niemocy, stali się bohaterami w wojnie, do ucieczki zmusili nieprzyjaciół, przyjęli katusze, a gdy ich biczowano i lżono, i więziono, i kamienowano, i przeżano piłą, i kuszono, i przebijano mieczem, gdy tułali się w skórach owczych i kozich, w nagości, w utrapieniu, w ucisku, świat nie był ich wart. Błąkali się, co sprawiało, że byli nieugięci i wierni. Oddanie się Bogu i wytrwanie w Nim. Przecież wtedy w Starym Testamencie jeszcze nie było zbawienia, była obietnica, a oni mieli taką wiarę. A co ciebie to dotyczy? Ano teraz twoja kolej. Teraz twoja kolej, byś przyjął konsekwencje wiary, byś się nie zamknął i ogrodził w ciepłym konformizmie, tchórzliwym lenistwie i ziemskiej wystarczalności. Bo okazać wierność Bogu oznacza pokonać swą marność i wydrywać, oddać się Bogu i nie sięgać po to, co Tobie nienależne i nie Twoje. A tak jeszcze trzeba zauważyć, że Twoje życie to nie Twoje. A Ty dziś to jeszcze nie Ty jutro. Nie wolno siebie zawłaszczać. Nie wolno być człowiekiem który określa siebie i radzi sobie. Pozorna niezależność to fałszywy ideał. Przynależność bowiem do Boga nie zniewala, lecz obdarowuje. Człowiek z natury ma potrzebę żyć z Bogiem. Pośród tylu tysięcy lat życia różnych ludzi, różnych pokoleń, wszyscy mieli jednego Boga, wszystkich Bóg chciał i chce zbawić. Wykonaj, co Tobie nadane. Żyj w łasce i wytrwaj w niej. Zachowaj się godziwie wobec bliźniego, abyś nie musiał czynić pokuty i wstydzić się za czyny wcześniejsze. Gdy małoduszność Twoja zamienia się w niecierpliwość, może zemstę. Proś Boga o to, abyś żył zadaniem chwili, nie tym, co przeminęło. Byś również nie był marzycielem, czyli nierealistą, który ma plany i oczekuje tyle już lat. I co z tego? A nic. Trwałość wierności i realne życie w łasce to będzie dla Ciebie ocaleniem.